Hejka. Y, witamy serdecznie.
My. Tak, to ja, siostra Natuni. I będę ja nagrywać, tylko ona oczywiście musiała mi zrobić, wiecie. Musiała mi tam zrobić, bo ja nie wiem, co, jak się tu robi, wiecie. Ale ogólnie może to być trzydziestominutowy albo trochę więcej. I co, jak się tu robi, wie-
Dobra, zobaczymy, czy
I dlaczego nie widać ekranu?
teraz powinno widać.
Raczej oglądaj mojego live'a.
Zobaczymy, czy będzie.
Ekranu.
Teraz powinno widać.
Raczej oglądaj mojego live'a.
Nie widać, Boże, jakie to jest przykre. Ale to coś mi się...
A w ogóle ktoś jest?
Aha, nie pozwala nam tu pokazać ekranu. Więc na razie moja siostra pokaże twarz. Czekajcie.
A ja mogłaś kliknąć po prostu obraz. Natalia.
Więc jeśli chcecie zobaczyć moją siostrę, to wbijamy tutaj. Hejka, nieznana.
I hejka Devix.
Wbijamy tutaj... Quiz.
Hej.
Słuchajcie, wbijamy tutaj pięć łapeczek w górę i moja siostra pokaże twarz.
O, już cztery łapki w górę.
O nie, nas widać.
No, no to mnie może. Przecież to jest mój kanał.
Czekajcie.
Dre...
Ale my chcemy wam pokazać ekran, ale coś nie działa.
No, a ty się baw tym.
A Julka, czekajcie, bo nas widać ogólnie.
Nie.
Tak, widać nas.
O Jezu.
Yy, I chciałabym, chciałabym wam pokazać ekran, ale coś tu nie działa.
Jaki to stres.
Nie wiem co.
To jest taki stres, kiedy się nagrywa pierwszy raz.
Yy, poczekajcie. Wideo wyjście. No ja chcę ekran. Ekran.